Cześć, dzień dobry. Ano, słuchajcie, tutaj właśnie przygotowałem terrarium dla nowego domownika. Jest to Brachypelma boehmei i domek wygląda tak. Ścianka z kory brzozowej, podłoże wermikulit na dole, włókno kokosowe, detailing, jest też mech, sztuczna roślinka, miseczka z wodą, korek, trochę chrobotku, terrarium 20 na 20 na 20, czyli klasyk, gilotynowe, wentylacja góra i przód. I teraz spróbuję to jakoś ustawić, żeby wam pokazać przeprowadzkę zwierzaka. No to jest Brachypelma, więc z reguły ona nie stawia jakichś trudności hobbyście, hodowcy czy komukolwiek. Ale to jest boehmei. I ona jest trochę wystraszone dziecko. Zostaw tą wylinkę. Zaraz tutaj ją przełożymy. Do tego będą nam potrzebne na przykład taki pędzelek do kizia mizia od tyłu, żeby zachęcić pajączka do przejścia. Gdyby coś, penseta, tu akurat twarda dwudziestka, a to na zasadzie o, w tej formie, na zasadzie pyk, pyk. Zaraz zobaczymy, co się da zrobić. Otwieramy super hiper pudełko z małym zwierzakiem. Nie bój się, łosiu. Proszę. Zobaczmy, czy widać gwiazdę. No widać gwiazdę. I teraz będziemy sobie dziewczynę przeprowadzać. No cześć. No, zapraszam panią. Nie, bo. Wychodzimy, no. Nie czesz się, mój Jezus. No zapraszam. O, widzicie. No, jeszcze raz. Może pani pójdzie dalej. To jest pani dom. Zapraszam bardzo serdecznie. No i chyba się udało. Proszę bardzo. Dziewczyna weszła. <clears throat> Bez zbędnych ceregieli. O.
Jaka jestem ładna. Ma trochę więcej niż 3DC. Brachypelma boehmei, czyli po polsku on się nazywa, z tego co dobrze pamiętam, ptasznik czerwonokolanowy. Jeśli teraz coś walnąłem, no to się poprawię w komentarzu. Ale tego zwierzaka jeszcze u siebie nie miałem w żadnym stadium, ani malucha, ani tym bardziej podrośniętej sztuki. No i w końcu się zdarzyło, że na giełdzie nabyłem tego pajączka. No teraz właśnie zastanawia się, o co tu w ogóle chodzi. I stoi w bezruchu. Ja do was gadam. O. A ona sobie łazi. Także tego. Czy łazi? Na razie sobie jeszcze nie łazi. Zaraz zobaczymy, czy pójdzie sobie dalej dziecko. Zapraszam panią. Proszę bardzo. Dobra, odsuniemy trochę zooma. Już nie jest to potrzebne. Proszę bardzo. O. No ciekawe, jak się dziewczyna zaadoptuje. Mam nadzieję, że będzie jej tutaj dobrze. Ja teraz się właśnie zacząłem rozglądać, gdzie postawiłem tryskawkę z wodą. Dobra, mam. Bo trzeba od razu... Akurat podłoże jest zwilżone dosyć mocno, bo było rozrabiane w dniu wczorajszym. Dlatego jest wilgotne, ale zasadniczo w razie jakby chciały się napić, dajmy im tą szansę. Więc tutaj miseczka z wodą, tu akurat został zaadoptowany korek od mleka. Pilos z Lidla, polecam, proszę Państwa, to wchodzi normalnie jak musisz je mieć. To była taka kryptoreklama, product placement, oczywiście żartobliwa. <clears throat> Pajączek bardzo fajny też dla osób początkujących, które chcą się zacząć w cudzysłowiu bawić w to hobby. Przede wszystkim ptasznik jest pięknie ubarwiony. Oczywiście każdy z nas ma swój gust, jeśli chodzi o kolorystykę, pojmowanie piękna i tak dalej. Ale jak widzicie, teraz zrobiłem takie zbliżenie na nią, no o, nawet widać trochę, że jej z odwłoka poszła pajęczynka. Taka teraz na wietrze wiruje, haha.
Niech zaraz tutaj dziewczynę przymknę. Niech się adoptuje w nowym domku. Uwaga, halo, halo Franku, halo, halo Mietku. Zamykamy sytuację. Dziękujemy bardzo. Terrarium przyjechało dzisiaj od dostawcy, to się nazywa, no można powiedzieć, no przecież nie musicie kupować tam, ale widzicie mniej więcej, jak terrarium wygląda. Zaraz jeszcze oddalę je. Terrarium zostało kupione w firmie Proterra. Miejscowość Orle. Można znaleźć na najpopularniejszym polskim portalu aukcyjnym. Jeżeli Wam będzie pasowało dla Waszych zwierzaków, możecie znaleźć tam coś dla siebie. Przyszło też drugie terrarium, ale ono nie będzie przedmiotem tego filmiku, bo ono jest dla nadrzewniaka. A my tutaj oglądamy brasie. Także zobaczcie sobie. Tak to wygląda. Teraz mogę już wziąć mój magiczny telefon do ręki. O. Mam nadzieję, że widzicie dobrze. Teraz już przez szybę, więc trochę tam są refleksy od strony okna po lewej stronie, za co pardon monsieur. Na tle jest moja kołdra, więc tam dalej nie będę podnosił, bo no dobra, regał się buduje. Więc także tak chciałem Wam pokazać, jak można urządzić terrarium dla takiego ptasznika z Nowego Świata. Ptasznik stosunkowo łagodny, ale też słyszałem opinię, że to zwierzątko też potrafi się czasami postawić. Jeszcze nie wiem, ponieważ ona jest ze mną raptem, jak dzisiaj mamy czwartek, to jest to piąty dzień. I póki co bardzo bojaźliwe stworzonko, bardzo. I w ogóle jak odbierałem ją od hodowcy, to proszę bardzo, wyliniała w drodze na giełdę, więc ma bardzo świeże kolorki, więc na razie karaczanken nie będzie jeszcze, żeby jej wszystko tam stwardniało, helicery, żeby się zwierzakowi nic brzydkiego nie stało. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, jeśli chodzi o zwierzaka, terrarium, czy jak zostało urządzone, jakie materiały zostały użyte, nie ma problemu, sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. A jeśli Wam się filmik podobał, ewentualnie macie uwagi, to poproszę o lajka. Ewentualnie, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, mikro, mikro kanaliku można powiedzieć, to zapraszam do tejże subskrypcji. Zawsze coś od siebie wstawię.
I mam nadzieję, że będę mógł ciebie, ciebie bądź ciebie zainteresować. A póki co miłego dnia, wieczoru, nocy, bo nie wiem, kiedy włączycie ten film. Cześć i czołem, Brasia mówi o. Ale się zgrała skubana, hihi. Prawie wam pomachała. Trzymajcie się ciepło.